Cieszę się, że zechcieliście ze mną porozmawiać, komandorze. Chciałam tylko powiedzieć, że Anoleis San został złapany na gorącym uczynku. Proszę się nie obawiać. Nie życzę wam źle.
Niefortunny? On był przestępcą, pani kapitan.
Zarząd nie dba o prawo galaktyczne, komandorze. Właśnie dlatego skolonizowano tę planetę. Anoleis San posunął się za daleko. Na Noverii można robić to, co tylko się zechce, tak długo, jak nie zakłóca się porządku publicznego. Ja proszę tylko o ograniczenie liczby prowokowanych zajść. Proszę to uznać za przysługę.
Nie zamierzam nikomu utrudniać życia.
Doceniam to, komandorze. Wybaczcie, muszę złożyć raport na temat tego incydentu. Do widzenia. Byłabym wdzięczna, gdybyście opuścili to miejsce.
Witaj. Ten pragnie wiedzieć, czy widmo przyniosło paczkę.
Trzymaj.
Widmo oddało temu wielką przysługę. Ten z głębi światła ci dziękuję. Ten obiecał nagrodę za przysługę i ten słowa dotrzyma. Najodpowiedniejsze będzie 250 kredytów.
Mógłbyś być bardziej hojny. Beze mnie nie udałoby ci się przejść kontroli celnej.
W słowach widma pobrzmiewa niepokojąca nutka prawdy. Ten mógłby podnieść kwotę nagrody do 500 kredytów. To oznaczałoby, że rezygnuje z połowy zysku. Ten nie może zaoferować nic więcej.
Rozsądna decyzja.
Ten cieszy się, że udało się dojść z widmem do porozumienia.
Na razie tylko oglądam.
Ten będzie czekać na powrót z odpowiedzią.
Słyszałem, że aresztowano zarządcę. Masz z tym może coś wspólnego?
Był skorumpowany.
Jak większość ludzi, najchętniej pozbyłbym się wszystkich. W czym mogę ci pomóc?
Muszę już iść.
Jestem tutaj jakby co.